Dzień dobry. Następny cieplutki dzień, piękny dzień na rośnięcie, na regenerację tych drzew. Ja puszczam wodę w młodego Rubinstara, bo stacja już pokazała, że jest mało wody. Jest mało wody, trzeba dopuszczać, utrzymywać to wszystko w ryzach i po to założyłem stację, żeby nic nie robić od czapy, żeby... A, widzę na zewnątrz sucho. Dobra, dobra, już lejemy wodę. Niekoniecznie. Od tego są czujniki pozakopywane, które bardzo mi pomagają. Bardzo mi pomagają, pokazują, jakie jest uwilgocenie ziemi. I stwierdziłem, że jest. Już komputer pokazał, że jest 28%, powinno być 32%. Więc dzisiaj na spokojnie puszczamy wodę i lecimy. I lecimy z tematem. Tu jest coś zakręcone. O, dziura jest, dobra. Mam spinki, zaraz załatamy to. Co do drzewek. Drzewka są sadzone na dziewiątce, 3 na 70 cm. Sadziłem takie specjalnie, żeby je można było mocno ciąć. Co daje mi mocne cięcie? Gałęzie się nie wyciągają na zewnątrz, owocowanie jest od samego początku i silne cięcie, wyrzucenie grubych gałęzi powoduje, że mamy takich masa gałązek. Proszę zauważyć, że tu nie ma gołostanów. Tu z każdej tej gałązki będzie, z każdego tego oczka będzie gałązka. Będzie gałązka, nie będzie pustych. Druga sprawa, zbiór. Bardzo szybki zbiór, wygodny zbiór. Jeżeli są krótkie gałęzie, każdy sięga, widzi jabłko. Jabłko wisi na zewnątrz. Po przejechaniu opryskiwaczem jabłko jest zroszone. Tym bardziej jest to bardzo potrzebne przy odżywkach, przy wapniu, gdzie to jabłko musi być dokładnie pokryte. Tam przy układówce to już można tam <clears throat> tak niedokładnie, ale zauważyłem, że jabłko pokryte dobrze wapniem, no nie ma czekolady. Nie ma czekolady, lepiej się przechowuje i to jabłko naprawdę inną skórkę ma. Inną skórkę ma, jeżeli się to zrosi. To jabłko musi być całe zroszone dookoła i takie właśnie drzewa nam dają gwarancję ładnego plonu. Krótkie gałązki do każdej, o, tam jaka dziura jest. Dobra, zaraz cię załatamy, poczekaj. <clears throat> Takie krótkie gałązki, będzie po kilka jabłek. Pracownik podchodzi, wszystko widzi, nie musi sięgać w krzaki, tylko ściąga I będziemy dążyć do zbioru jednoetapowego. Owoców ma być tyle, żeby praktycznie pierwszy zbiór to był 90%, drugi, jeżeli zdążymy, to się zbierze, jak nie, to pójdzie na przemysł. I do tego trzeba dążyć, żeby przy pierwszym zbiorze jak najwięcej zerwać. Zalecenia na ten tydzień: nie ma dużych zagrożeń ze strony parcha, jedynie co zaczyna mączniak nam się budzić i mszyca. Mszyca zaczyna nam szaleć, także musimy takie lustracje sadu robić co 2-3 dni. Mszyca w ciągu roku ma 12 pokoleń. Także w ciągu 2 dni to może zrobić nam takie spustoszenie, pozwijać liście, że nie poznamy sadu. Także do sadu chodzimy co 2 dni, lustracja, szpeciele, mszyca. U mnie na razie jest spokój, było zastosowane tepeki i mospilan, poszły dwa zabiegi i na razie spokój. Przerzedzać nic nie przerzedzałem, bo stwierdziłem, że i drzewka są tak w miarę silne, że jeżeli bym to przerzedził, pobudzę wzrost, co jest bardzo niekorzystne. Jak widać, było zrobione taliusem, zaczyna się już ten mączniak zwijać. Ustąpiły częściowo niedoboru fosforu po kalfomycie. Jeżeli będzie trzeba, jeszcze raz zrobimy, ale musi być około 10 dni odstępu. Ostatni zabieg był robiony w sobotę. No i czekamy. Do soboty nic nie robimy. Cieplutko, ptaszki śpiewają, pszczółki jeszcze latają. Nie przeszkadzajmy im, niech zapylą, niech chociaż sobie zbiorą troszeczkę tego nektaru. Podlewamy wodę. Nawożenie jeszcze się wstrzymujemy, dopóki zawiązki nie spadną. I też będę sypał ręcznie po garstce 8 gram pod drzewko. W zupełności wystarczy, więcej nie trzeba. Tu jest jeszcze mały system korzeniowy, niech to się rozrasta, do tego jest potrzebna woda. Czekam na deszcz, żeby rozlać humusy. No niestety jeszcze przez cały tydzień na razie susza. Co do różnicowania się zawiązków, przejdziemy do Idareta, pokażę Wam, bo na nim najlepiej widać. No wszystko potrzebne czasu, potrzebne jest, no jak obserwujecie, ja wykonuję cały, cały wachlarz odżywek i to ma sens. Jeżeli ktoś stosuje od czasu do czasu, coś tam wskoczy, przypomnie mu się, a to algarenem, a to tym, a to tym, no to takich efektów nie będzie jak u mnie. Tu mamy Idareta. Tak to na dzień dzisiejszy wygląda. Myślę, że się ładnie różnicuje i z biegiem czasu będzie to bardziej widoczne.
No i tyle. Życzę udanej majówki, dobrej kiełbaski i dobrego piwa. Dobrych humorków, żeby wam się dobrze świętowało. Kurde, muszę to zakręcić. Dobra. Także widzimy się po majówce. Ja jeszcze tutaj połatam przewody i idę wiązać galę Brookfielda, bo w tych trzyletnich już mam takie przyrosty, że muszę to zacząć wiązać. Dobra, widzimy się po weekendzie. Na razie.